Cześć! Jakiś czas temu pokazałem Wam, jak skonfigurować serwer do Minecrafta. Film jest dostępny tutaj. Dzisiaj natomiast pójdziemy krok dalej i pokażę Wam, jak skonfigurować serwer do gry SCP Secret Laboratory. Zapraszam! W starszej wersji gry, jakoś w roku 2018-2019, przy odpaleniu jej na Steamie mieliśmy dwie możliwości. Odpalenie samej gry albo odpalenie serwera dedykowanego. Od dłużej nieznanego mi czasu serwer stał się osobnym narzędziem na Steamie. Tworząc ten poradnik, opierałem się na oficjalnym poradniku, który jest dostępny w serwisie Steam. Jest on w wersji angielskiej i niektóre rzeczy będę wykonywał inaczej, niż tam jest podane, ale efekt i tak będzie taki sam. Podstawowe wymagania są podobne jak w przypadku Minecrafta, tylko tutaj nie potrzebujemy Java. Ale za to jest zalecane zainstalowanie aplikacji Mono, najlepiej w wersji 64-bitowej. Kolejnym programem, który pojawia się w tym poradniku, jest Steam CMD, czyli konsola w wersji steamowskiej, ale ja jej nie będę pobierał. Dzięki niej możemy pobrać aplikację SCP Secret Laboratory Dedicated Server, ale ja to zrobię inaczej. Wiele gier na Steamie posiada wiele swoich osobnych aplikacji, jakieś SDK, serwery dedykowane i różne tego typu rzeczy. I one są dodawane razem z tą grą do naszego konta na Steamie, ale my ich pierwotnie nie widzimy. Wystarczy tylko w bibliotece Steam zaznaczyć opcję narzędzia, aby mieć do nich dostęp. Trochę się zrobi bałagan, bo tego może być dosyć sporo, w zależności od ilości gier, którą posiadacie, ale możecie przy okazji zobaczyć, do czego macie dostęp. Narzędzie SCP Secret Laboratory Dedicated Server wystarczy gdzieś tutaj znaleźć i zainstalować jak normalną aplikację ze Steama. Po zainstalowaniu aplikacji musimy się tylko dostać do plików konfiguracyjnych serwera i ustawić, co trzeba. Pliki konfiguracyjne znajdują się w folderze roaming, który jest w folderze AppData. Wpisujemy zatem w wyszukiwarkę Windowsa %appdata% i trafiamy do folderu, skąd pobieracie swoje save'y lub screenshoty z Minecrafta. Ale dziś nie o Minecrafcie. Zjeżdżamy niżej i znajdujemy folder SCP Secret Laboratory. Tutaj znajduje się wszystko, czego potrzebuje nasz serwer. Jednakże zanim tam wejdziemy i będziemy się bawić wszystkimi plikami, najpierw odpalmy sam serwer. Wracamy więc do aplikacji Steam i klikamy uruchom. Uruchomiła się konsola serwera, która prosi nas o wpisanie portu serwera. Domyślnie jest to 7777. Możecie tu wybrać inny, ale na razie zostawiamy pusty. Jest to jeden z portów przeznaczonych na serwery właśnie tej gry. Jest ich więcej, jest od 7777 do 7784. Tak, 7784. My tę opcję zostawimy pustą, więc serwer będzie pod portem 7777. Na samym początku serwer zada nam parę pytań, ale my na razie nic tutaj nie będziemy zmieniać, bo będziemy się tym zajmować już przy faktycznych plikach. Widzimy ten komunikat, więc wiemy, że serwer już działa i możemy się na niego zalogować. Na razie go wyłączmy i wróćmy do plików. Warto tutaj zaznaczyć, że każdy port ma osobne pliki i te pliki znajdują się w folderach z numerem portu.
Mamy 6 plików tekstowych, z czego tak naprawdę interesują nas tylko 3. Pierwszy, config gameplay. Dotyczy konfiguracji samej gry, czyli działania serwera, maksymalnej ilości graczy, czasu działania interkomu, ilości amunicji noszoną przez daną klasę, coś jak server properties na serwerze w Minecrafcie. Aby upewnić się, że ów pliki działają, co nieco sobie pozmieniamy. Zmienię tytuł listy graczy, zwiększę czas działania interkomu, zmniejszę jego cooldown oraz wyłączę dekontaminację strefy niższego nadzoru. Oczywiście tą konfigurację zmieniam tylko dlatego, żeby Wam pokazać, że te pliki faktycznie działają. Jeżeli chcecie zmieniać inne konfiguracje w tym pliku, polecam samemu się już w to zaczytać. Lecimy dalej. W pliku remote admin możemy dodawać role użytkownikom. Domyślnie są utworzone trzy role: właściciel, administrator oraz moderator. Ról możemy tworzyć oczywiście więcej według naszego uznania. Aby dodać komuś rolę, potrzebujemy ID z konta Steam bądź Discorda osoby, której chcemy przydzielić rolę. W zależności też jakiego konta dany gracz używa. Ja tu akurat nie będę pokazywał już przykładów Discorda, ale pokażę przykład dodawania konta Steam. Steam. Anyway, skąd uzyskać ID konta na Steamie? Wpisujemy w wyszukiwarkę Google Steam ID, wchodzimy w pierwszą lepszą stronę, podajemy nazwę użytkownika na Steamie i to jest ID, którego potrzebujemy. To ID trzeba przekleić w to miejsce i trzeba pamiętać, aby po małpie była informacja, że to jest konto Steam. Jeżeli dodajecie Discorda, musi tam być dopisek Discord. Skończyliśmy konfigurację serwera. Teraz ostatnią rzeczą, jaką przyszło nam zrobić, to tak jak w przypadku serwera Minecraftowego, utworzyć serwer wirtualny. W tym celu potrzebny jest nam adres IP naszego komputera, adres naszego routera oraz adres WAN, czyli adres zewnętrzny naszej sieci. Adres naszego komputera oraz adres wewnętrzny naszego routera możemy łatwo uzyskać, wpisując w konsolę CMD ipconfig. To jest adres komputera, a to jest adres routera. I ten adres wpisujemy sobie w wyszukiwarkę internetową i logujemy się do routera. Wybieramy opcję Forwarding oraz zakładkę Virtual Servers. Dodajemy serwer, wpisujemy adres IP naszego komputera oraz port, czyli w naszym przypadku 7777. Resztę zostawiamy jak jest. I gotowe. Zarówno my, jak i nasi znajomi możemy się zalogować na serwer, wpisując adres zewnętrzny routera dwukropek port. Jednakże dodatkowo również Wy jako właściciele serwera możecie wpisać adres prywatny waszego komputera dwukropek port. Jednakże efekt i tak będzie taki sam. No i teraz mogę Wam zademonstrować, jak to się logowaliśmy z kolegami na serwer i wspólnie graliśmy Dużo. Na końcu jeszcze tylko jedna istotna informacja. Miejcie pewność, że wersja serwera zgadza się z wersją gry, w jaką gracie. Ponieważ przy ostatniej aktualizacji gry 12.0.0 po jakimś czasie serwer dedykowany nieco szybciej dostał aktualizację i był wspierany pod wersją 12.01, a gra dalej miała wersję 12.00, przez co nie było możliwe granie na tym serwerze wtedy. Musieliśmy czekać na aktualizację gry. Da się to ominąć, ale mi już się nie chciało osobiście z tym bawić i wolałem poczekać na spokojnie na aktualizację gry. To wszystko. Teraz zostało tylko zebrać ekipę i grać w nieskończoność. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomógł. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę bądź informację w komentarzu. Jeżeli macie również jakiś problem, też dawajcie znać w komentarzu. Będę starał się na bieżąco udzielać rad, pomocy, czegokolwiek. Życzę miłej gry i do zobaczenia.